Nieludzkiej ziemi, tam gdzie grób, pod nowym grobem się mówi, gdzie złomu chłop i trupi smród, idzie od lat głupia dziewczyna, idzie półnaga całkiem bosa, przez drogi nienawistne, koronę ścierni ma we włosach, 96 istnień. Bez trwogi wciąż wytrwale prze, mimo że tylu jej ubliża, szydzą z niej w nocy oraz w dnie zawzięte hordy wrogów krzyża. Zagłuszają medialny gwar, nie pokazują jej dzienniki. Czasem odbitą ujrzysz twarz w chusteczce świętej Weroniki. Lecz gdy upada milion rąk, unosi ją nad zapomnieniem, silniejszą każdą polską łzą i każdym polskim serca drgnieniem. Nie daje się zadeptać wrogom, żeby je wie od dawna. Więc idzie tak krzyżową drogą ostatnia polska święta prawda. Więc idzie tak krzyżową drogą ostatnia polska święta prawda.
Apel pamięci przeczyta, wygłosi nasza blogerka Karkinka. Prosimy. Zawsze filmuje.